Mamy tutaj SmartDopa X T, urządzenie do segmentarnego badania przepływów. E, wraz z urządzeniem otrzymujemy cztery mankiety, dwa, e, na ręce, dwa, które podpinamy na nogi oraz dwa mankiety na paluch. Otrzymujemy dwie sondy, e, fotopletyzmograficzne P P G, klipsy do tych sond, sonda ośmiohercowa oraz komplet wężyków do podłączenia. Z przodu podłączamy dwie sondy P P G i sondę ośmiohercową. Po, z boku mamy uchwyty na sondy. Z tyłu urządzenia podłączamy zasilanie oraz kablem pod U S B podłączamy do komputera, gdzie znajduje się oprogramowanie, dzięki któremu możemy przeprowadzić całe badanie. Wężyki, które otrzymujemy w komplecie, są oznaczone kolorystycznie, tak ażeby nam się nie pomyliło. Mamy wężyk z końcówką białą do białego portu. Jest to lewa strona, lewa ręka. Następnie mamy wężyk z zieloną końcówką. Jest to lewa noga powyżej kostki. I ostatni wężyk dla lewej strony. Jest to czarna końcówka i jest to do mankietu na paluch przy lewej nodze. Prawą stronę mamy oznaczoną dodatkowo niebieskim wężykiem, tak jak kolor tła przy portach, czyli prawa strona paluch, prawa strona mankiet powyżej kostki, prawa strona mankiet na ramieniu. Oczywiście w toku badań mankiet z nadkostki może być zakładany, e, w trzech miejscach, oprócz czwartego powyżej kostki. W zestawie mamy cztery mankiety podłączane poprzez FlexiPort. Są to mankiety Welch Allena, które nie posiadają gumy wewnątrz, e, nie wpijają potu, e, mogą być dezynfekowane i posiadają trzy lata gwarancji na szczelność. Mankiet podłączamy poprzez wciśnięcie FlexiPortu i pod odpowiednią końcówkę. Złączka działa poprzez włożenie i przekręcenie. Tak podłączamy po kolei mankiety. Mały mankiet na paluch. Ważne jest, ażeby w trakcie badania nie pomylić stron podłączenia mankietu.
I mankiet na rękę. Analogicznie podłączamy do drugiej strony. Po zainstalowaniu oprogramowania zgodnie z instrukcją dołączoną do urządzenia, pominiemy to, ponieważ jest to bardzo standardowa instalacja, otwiera nam się główne okno. Tutaj wciskamy opcję. Urządzenie musi być podłączone do portu U S B i włączone. To pole będziemy mieli szare. Wciskamy searchcom. Pyta nam się oprogramowanie, czy urządzenie jest podłączone do portu U S B. Potwierdzamy. Znajduje nam urządzenie pod C O M pięć. W tym momencie urządzenie już jest gotowe do pracy. Po podłączeniu pacjenta, wszystkich mankietów oraz sond wciskamy Automatic Arterial Test i zaczynamy badanie. W momencie, kiedy pacjenta mamy podłączonego do urządzenia i weszliśmy w Automatic Arterial Test, rozpoczynamy badanie poprzez przyciśnięcie przycisku Auto Start. Urządzenie będzie wykonywać po kolei badanie dla każdego mankietu. Pytanie, pyta nam się urządzenie, czy sondy zostały podłączone i czy jest goto-, jesteśmy gotowi do wykonania autotestu. Potwierdzamy. Wykonuje nam się badanie. Najpierw wykonuje się pomiar ciśnienia dla kończyn górnych. Wszystkie testy zostały wykonane i, yy, mankiety się rozprężają. Tutaj mamy wyniki. W momencie, kiedy nie jesteśmy pewni któregoś z wyników albo chcemy ponownie wykonać sam jeden test dla danej partii, sprawdzamy, yy, mocowanie sondy. Klikamy lewym przyciskiem myszy i wybieramy Take Pressure. Bada-, dane badanie jest wykonywane ponownie. Widzieliśmy w, w poprzednim badaniu mm, tutaj dużą różnicę między stroną prawą a lewą. Po poprawieniu, e, umiejscowienia sondy oraz, e, ponownym przepięciu mankietu, ponieważ był, mm, zbyt wysoko zapięty na paluchu, tutaj te dane już nie są tak rozbieżne.
Oczywiście w trakcie badania słyszeliśmy dźwięki, które możemy sobie tutaj, klikając w ikonę głośnika, je wyciszyć, wybrać, czy ma być dźwięk dla strony lewej czy prawej, albo totalnie wygłuszyć. Dobrze jest, ażebyśmy jakiś dźwięk słyszeli, wtedy słyszymy przepływy, co się dzieje w danym badaniu. Return. Przy przycisku symptomy diagnoza lekarz ma możliwość, osoba badająca, zaznaczenie symptomów w trakcie wywiadu, jakie wyszły, oraz napisanie <clears throat> krótkiej notatki do wykonanego badania. Informacje o pacjencie również można tutaj wpisać i poprzez kliknięcie Save zapisujemy do bazy danych na naszym komputerze. Tutaj również możemy wybrać w ustawieniach e, pomiar, jaki ma być autotestu, e, kolejność e, ręka, paluch, kostka albo ręka, kostka, paluch. Oprócz automatycznego testu możemy wykonać e, wybrane pomiary ręcznie. E, W tym wypadku wykorzystujemy w menu głównym ikonę Doppler Arterial Testing i wykonujemy pomiar. Najpierw zaczniemy sobie od ciśnienia ręki prawej. Take pressure. Nakładamy żel ultrasonograficzny i sondą ośmiohercową szukamy przepływu. W momencie, kiedy znajdziemy falę przepływu, ona się ustabilizuje. SmartDop automatycznie zacznie nam wykonywać pomiar.
O, tu masz. Trzymaj. W końcu.
Czy to dziewczynka, czy chłopczyk, czy jakiś alien?
O, teraz mierzy, nie?
Tak, słychać.
W ten oto sposób można wykonać badanie manualnie dla jednej strony albo dla drugiej strony, lewej lub prawej, lub automatycznie cały pomiar segmentarny lewej i prawej strony. W zależności od potrzeb wybieramy właściwą metodę pomiaru.